Witamy serdecznie, Mariusz Serafin.
I Łukasz Famulski.
dwudziesty ósmy dzień września, Hala Gwardii, to już taki tradycyjny moment, że się zbieramy na dobrych boksach.
Dokładnie, wczesna jesień to jest odpowiednia pora na, na to, żeby były te fajne boksy. Powiedzmy sobie szczerze, dzisiaj moment, nie bójmy się powiedzieć, historyczny. Przyjechała tutaj na zaproszenie Łukasza Landowskiego ekipa z Grecji. Zobaczymy, co zaprezentują. Mało wiemy tak naprawdę o pięściarstwie greckim. Kilka rzeczy może wspomnę w komentarzu, natomiast jestem ciekaw, jak tych pięciu panów, którzy dzisiaj przyjechali, zaprezentują się w pojedynkach z zawodnikami warszawskimi.
Dzisiaj zobaczymy dziesięć pojedynków, prawda?
Dokładnie, dziesięć pojedynków, cztery pojedynki e, polsko-polskie. Nazwijmy je towarzyskimi, ale to są pojedynki bratobójcze tutaj między klubami, więc to mogą być niezłe pojedynki, jak e, zwykło bywać w takich przypadkach. Jeden pojedynek białych kołnierzyków. Myślę, że zawsze są jacyś tacy entuzjaści białych kołnierzyków, którzy lubią to oglądać, bo tam panowie, no, przychodzi żona, dzieci, rodzina, no nie, mo nie można tego przegrać, Mariusz, no wiemy jak jest.
Nie oszczędzają się, nie oszczędzają.
No i inna sprawa, że zakończymy dzień tymi pojedynkami meczowymi Polska-Grecja. Miejmy nadzieję, że na korzyść Polaków, ale Grecy pokażą coś ciekawego.
E, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, Hala Gwardii to takie jest miejsce kultowe dla polskiego boksu. Spotykamy się tu za, mm, e, mm, jakby powiedzieć to, przykładem Łukasza Landowskiego e, kolejny raz. E, Teraz będziemy sobie mogli e, zobaczyć boks, wejście bokserów z Grecji. Za chwilę będzie tutaj z nami Łukasz Landowski, porozmawiamy troszkę z Łukaszem na temat tego, co tutaj się dokładnie wydarzy, bo wiemy, że troszkę czasu spędził nad planowaniem tej gali.
I pamiętajmy jeszcze jednym, bo warto oglądać również tę transmisję, bo mogą być ciekawi goście i możecie się Państwo dowiedzieć kilku ciekawych rzeczy.
Tak, to już tradycja, że witają tutaj nas różni ciekawi z punktu widzenia sportowego, pięściarskiego zawodnicy, menadżerowie, bywają również promotorzy. Także na pewno będzie mocno obsadzona dzisiejsza gala.
No miejmy nadzieję, że poziom sportowy też będzie dostatecznie dobry, no i przede wszystkim, żeby pojedynki były emocjonujące, bo to jest najważniejsze. Takie pojedynki budują potem też mental na przyszłość, na rozwój tych zawodników, których dzisiaj zobaczymy.
Myślę, że w tym wejściu to tyle. Za chwileczkę taka mała, krótka przerwa i poprosimy Łukasza Landowskiego. Łukasz nam zdradzi kilka tajników, które tutaj na pewno zobaczymy. Tobie, Łukasz, serdecznie dziękuję. Łukasz będzie miał przyjemność dzisiaj dla Państwa komentować, jak już tak tradycyjnie co roku.
Dokładnie i myślę, że to jest miejsce, w którym zawsze komentowało mi się dobrze ze względu na klimat też, tego otoczenie, które tutaj sprzyja naprawdę, bo myślę, że no, cała ta sceneria, ludzie, którzy przychodzą, czasem w ogóle nie wiedzą, co się dzieje, zostają do samego końca i to jest bardzo, bardzo sympatyczne.
Tak jest, sceneria e, bardzo fajna, e, miłe miejsce, ale o tym za chwilę pewnie z Łukaszem. Na teraz to tyle, za chwilkę wracamy.